W ostatnich miesiącach, mimo zmagania się na pierwszej linii z pandemią, w naszej jednostce prowadzone są prace remontowe, modernizacyjne związane z zadaniem poprawa jakości i dostępności do świadczeń medycznych w Klinicznym Szpitalu Wojewódzkim nr 2 im. Świętej Jadwigi Królowej w Rzeszowie. Prace obejmowały remonty kliniki gastroenterologii z ośrodkiem kompleksowego leczenia nieswoistych chorób zapalnych jelita oraz bloku operacyjnego ogólnego dla dorosłych. Wartość zadania to 12 988 655,02 zł. Finansowanie tego projektu pochodzi głównie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata 2014-2020 oraz budżetu państwa.
Ten szpital jest pełen dobrej energii i zawsze cieszy się serce, kiedy widzi się zespół, który cieszy się z tego, że pracuje ze sobą, który w ten sposób właśnie realizuje pewną ideę wspólnoty tutaj. I bardzo się cieszę, że też mam okazję ten wysiłek zobaczyć, obejrzeć, otworzyć, ale bardzo się cieszę, bo też jest pewna symbolika tego wszystkiego, bo wychodzimy z trzeciej fali pandemii i teraz najważniejszym zadaniem dla nas wszystkich jest powrót do normalnego leczenia. I to otworzenie, ten nowy, odnowiony kompletnie blok operacyjny, sale zabiegowe, to jest właśnie ta symbolika powrotu. Symbolika powrotu od COVID-u do zajmowania się tymi sprawami, za którymi pacjenci nawet tęsknią, to jest źle powiedziane, bardzo tego potrzebują. Musimy wrócić do normalnego rytmu, musimy wrócić do profilaktyki, do zabiegów, musimy wrócić do nadrabiania, nie tylko do gonienia, do nadrabiania deficytu zdrowia.
Ja przede wszystkim chcę złożyć gratulacje za ten wielki trud, który dzisiaj jest finalizowany w postaci otwarcia tego bloku operacyjnego, ale przecież nie tylko, bo i gastroenterologia, i cały szereg innych oddziałów, które zyskują nową powierzchnię, nowy wygląd i też na pewno nową jakość dla personelu, który będzie tutaj pracował, ale także dla pacjentów, którzy bardzo na Państwa pomoc i opiekę liczą.
Gratulować trzeba, prawda, bo to jest duży wysiłek. Ten duży wysiłek został podkreślony, że dział się w czasie najtrudniejszym, jakie znamy w historii, że tak powiem, ostatnich dziesięcioleci, jeżeli chodzi o czas pandemii. No ale i także udało się tą inwestycję zrealizować. Potrzeba było współpracy, potrzeba było dobrego współdziałania z panią wojewodą, ze służbami pani wojewody też oczywiście myślę, że bardzo dobrze spisał się wykonawca tutaj w tym względzie, też był w rygorze pandemicznym i w rygorze pełnego funkcjonowania tego oddziału i tych oddziałów.